Wyobraź sobie, że po wysłuchaniu tych słów nic i nikt już nigdy nie będzie w stanie cię zranić. Brzmi jak zbyt piękna obietnica? A może to właśnie twoje ciche pragnienie, marzenie o emocjonalnej odporności, która nie oznacza chłodu, lecz głębokiej, niewzruszonej wewnętrznej obecności. Może od dawna szukasz takiego stanu, ale gdzieś w środku wciąż wątpisz, czy to w ogóle możliwe. Bo bądźmy ze sobą szczerzy. Ile razy mówiłeś sobie, już mnie to nie rusza? Ile razy próbowałeś wmówić sobie, że jesteś ponad to, że nic już cię nie boli, a jednak bolało? Ile razy nosiłeś na twarzy maskę opanowania, podczas gdy w środku coś wyraźnie się kruszyło, cicho, niemal niezauważalnie, ale nieubłaganie. Znasz to uczucie. Ten moment, gdy zaciskasz zęby i udajesz siłę. Bo tak trzeba, bo tego się od ciebie oczekuje. I jednocześnie nie pokazujesz bólu, bo gdzieś w głębi czujesz, że to byłoby odsłonięcie się zbyt wielkie, zbyt ryzykowne, zbyt niebezpieczne. Ale jest coś, co musisz usłyszeć, nawet jeśli nikt ci tego wcześniej nie powiedział. Im bardziej próbujesz ukryć swój ból, tym bardziej on cię kontroluje. Im mocniej go tłumisz, tym silniej przejmuje stery. A ty, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, stajesz się jego zakładnikiem. Dopóki uciekasz przed możliwością zranienia, wciąż jesteś na nie podatny. Dopóki chronisz się za maską, ludzie nieświadomie będą trafiać prosto w to, co próbujesz schować. Carl Gustav Jung ujął to precyzyjnie. Nie jesteś tym, co ci się przydarzyło. Jesteś tym, kim się stałeś w odpowiedzi. Właśnie w tym zdaniu zawarta jest cała esencja. Chodzi nie o to, by odgrodzić się od świata grubą skorupą, stać się nieczułym, nie do poruszenia. Chodzi o coś zupełnie innego, o gotowość, by przestać się bać własnych ran, by nie odwracać wzroku, gdy się pojawiają, by spojrzeć im w oczy i zobaczyć je takie, jakie są, nie jako zagrożenie, ale jako drogowskaz, bo gdy przestają mieć nad tobą władzę, wraca twoja siła, cicha, stabilna, niewymuszona. Więc jeśli czujesz, że jesteś zbyt podatny na emocjonalne ciosy, jeśli zmęczyła cię już ta niekończąca się wewnętrzna walka, zostań. Wysłuchaj do końca. Ten film nie pokaże ci drogi ucieczki, pokaże ci drogę przemiany, ale nie będzie to łatwa ścieżka, bo prawda, zanim cię uwolni, prawdopodobnie zaboli. I może właśnie dlatego tak wielu ludzi nigdy nie decyduje się na tę podróż, Bo łatwiej udawać, łatwiej się rozpraszać, łatwiej zapomnieć. Dlatego teraz, zanim pójdziemy dalej, daj sobie kilka minut. Odetnij się od rozproszeń. Skup się całym sobą na tym, co za chwilę usłyszysz, bo to, jak głęboko pozwolisz tym słowom wniknąć w siebie, zdecyduje, jak wielka transformacja może się w tobie wydarzyć. Jeśli to, co robimy tutaj, jest dla ciebie wartościowe, możesz pomóc. Udostępnij ten materiał komuś, kto być może również tego dziś potrzebuje. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwonek, nie po to, by nas śledzić, ale by nie przegapić kolejnych chwil refleksji, które mogą stać się dla ciebie przełomowe. Kliknąłeś ten film nie przez przypadek. Coś w tobie mówi ci, że masz już dość bólu, dość oddawania mocy słowom, ludziom i sytuacjom, które cię rozbijają. Ale zanim odzyskasz tę moc, musisz dostrzec jedną bolesną prawdę. To, co naprawdę boli, nie pochodzi z zewnątrz. To nie czyjeś słowa łamią cię na pół, to nie samo opuszczenie wywołuje cierpienie, to nie zdrada rani cię do głębi, to tylko dotknięcie ran, które już od dawna w tobie były. Ran ukrytych pod pozorem siły, ran, których nigdy nie opatrzyłeś, bo bałeś się do nich zajrzeć. Zatrzymaj się. Spójrz na to uczciwie. Czy każdy, kto cię zranił, naprawdę miał tak wielką władzę? Czy to możliwe, że ten ból już tam był, a ta osoba, choćby nieświadomie, po prostu trafiła w miejsce, które nigdy nie zostało uzdrowione? Czasem wystarczy jedno spojrzenie, jedno słowo, jedna chwila milczenia i pojawia się cała emocjonalna lawina. Ale ona nie zaczęła się wczoraj. Nosimy ją w sobie od lat, może nawet od dzieciństwa. Jung mówił o tym jasno. To, co najbardziej boli w relacjach z innymi, to odbicie tego, co jeszcze nie zostało w nas rozpoznane i przyjęte. Tak jakby świat z brutalną szczerością odbijał nam to, czego nie chcemy zobaczyć. Nasze lęki, nasze zranienia, nasz cień. Znasz ludzi, którzy przeszli przez najcięższe doświadczenia i nie zostali złamani. I znasz tych, którzy rozsypali się po jednym pozornie niewinnym komentarzu. To nie wydarzenia nas łamią. To to, co w nas te wydarzenia poruszają. I właśnie tutaj zaczyna się to, co najtrudniejsze. Nadal cierpisz, ponieważ głęboko w środku wciąż próbujesz negocjować z życiem, z rzeczywistością. Myślisz, jeśli będę lepszy, bardziej cierpliwy, mądrzejszy, nic mnie nie zrani. Ale czy to naprawdę działa?
Prawda jest inna. Gra o emocjonalne bezpieczeństwo to iluzja. Każdy dzień, w którym próbujesz kontrolować reakcje innych ludzi, jest dniem spędzonym w napięciu, w oczekiwaniu, w niepewności, w lęku. A przecież świat nie działa według naszego scenariusza. Chcesz się uwolnić? Przestań walczyć z tym, co nieuniknione. Nie udawaj, że można nie czuć. Nie chodzi o to, by być silniejszym. Chodzi o to, by być bardziej świadomym, bo dopóki winę za ból zrzucasz na zewnątrz, nie jesteś wolny. Twoja wolność zaczyna się tam, gdzie przestajesz obwiniać, a zaczynasz rozumieć. Tam, gdzie zaczynasz widzieć, że każde zewnętrzne uderzenie tylko odsłania to, co od lat bolało cię w środku. I właśnie tam zaczyna się najważniejsza podróż. Podróż do wnętrza, do miejsc, których zwykle unikasz, do przestrzeni, które przez lata były zbyt trudne, by je odwiedzić, ale dopóki nie zostaną poznane, mają nad tobą władzę. Większość ludzi nigdy ich nie odwiedza. Wolą tłumić, odrzucać, uciekać, ale cień nie znika, gdy się go ignoruje. Cień rośnie i w pewnym momencie zaczyna walić do drzwi tak głośno, że nie da się go już nie słyszeć. Czy jesteś gotów je otworzyć? A jeśli coś w tobie wciąż boli, to znaczy, że jeszcze nie poświęciłeś temu swojej pełnej uwagi. Te emocje, których unikasz, nie znikają. Przeciwnie, z czasem pukają coraz głośniej. Najpierw szeptem, potem krzykiem, aż w końcu trudno ich nie usłyszeć. I wtedy pojawia się pytanie, co robisz, kiedy zaczynają dobijać się do drzwi twojej świadomości? Być może odwracasz wzrok, może zaczynasz siebie oceniać, może powtarzasz, nie powinienem tak czuć. Ale właśnie w tym tkwi problem. Jak zauważył Jung, nie jesteśmy w stanie zmienić niczego, dopóki tego nie zaakceptujemy. Potępienie nie uzdrawia. Ono zamyka, tłamsi, odbiera ci dostęp do własnej prawdy. Twoje rany nie chcą być uciszane, jeden chcą być usłyszane, bo wszystko to, czego nie rozpoznasz w sobie, stanie się twoim cieniem. A cień, nawet jeśli go nie widzisz, i tak ma wpływ na twoje życie, na wybory, na relacje, na emocje, które pojawiają się bez wyraźnego powodu. Możesz myśleć, że to pech, że znowu trafiłeś na toksycznego partnera, że zawiodłeś, choć naprawdę się starałeś, że niepokój wraca, mimo że życie z zewnątrz wygląda całkiem dobrze. Ale to nie świat zewnętrzny cię ściga, to twoja własna nieświadomość próbuje się przebić, a ty wciąż udajesz, że jej nie słyszysz. Pozwól, że zapytam, czy naprawdę chcesz stać się odporny na zranienie?
Jeśli tak, musisz przestać uciekać. Nie przed innymi, przed sobą. Dopóki nie zobaczysz, co naprawdę nosisz w środku, każde zewnętrzne uderzenie będzie boleć. Ale jest dobra wiadomość. Nie musisz się już bronić. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Emocjonalna odporność nie polega na tym, że nic nie czujesz. Polega na integracji. Na tym, że bierzesz w ramiona wszystko, co w tobie zostało porzucone i mówisz: jesteś częścią mnie, nie będę już od ciebie uciekać. To, co cię kiedyś bolało, może stać się źródłem twojej siły, ale tylko wtedy, gdy przestaniesz się tego wstydzić, gdy spojrzysz na to z łagodnością i powiesz: tak, to też jestem ja. To nie opór leczy, lecz pełna akceptacja. Bycie człowiekiem, którego nic już nie rani, nie oznacza bycia twardym, oznacza bycie pełnym, bycie całością, bez udawania, bez selekcji, ze wszystkimi emocjami, których kiedyś się bałeś. Prawdopodobnie to znasz. Te chwile, gdy uczysz się, że emocje to ryzyko, że jeśli je pokażesz, możesz zostać zignorowany, wyśmiany, zraniony. Może miałeś w życiu moment, który złamał w tobie zaufanie do ludzi, może kilka takich momentów. I wtedy niepostrzeżenie coś w tobie się zamknęło. Zacząłeś milczeć, chociaż w środku wszystko krzyczało. Zacząłeś tłumić łzy, chować lęki, udawać, że wszystko gra, nawet wtedy, gdy świat ci się walił. I wtedy pojawiło się przekonanie, że im mniej czujesz, tym jesteś bezpieczniejszy. Że jeśli nikomu nie pokażesz swojego serca, nikt go nie złamie. Tak powstała twoja druga wersja. Uśmiech nie z radości, lecz z przetrwania. Słowa nie z prawdy, lecz z potrzeby ochrony. Zdania, które mają odsunąć od ciebie kolejne rozczarowanie. Już mnie to nie rusza. Nie mam siły. Jest jak jest. Ale czy naprawdę cię to nie rusza? Widzisz, emocji nie da się wyłączyć jak światła. Można je ukryć, zamrozić, udawać, że ich nie ma, ale one nie znikają. One szukają innych dróg wyrazu, przemawiają przez ciało, napięty kark, bezsenność, skurcze w żołądku. Wracają jako zmęczenie, którego nie można przespać. Jako nagłe wybuchy złości, których nie rozumiesz. Jako ciche wycofanie, które oddziela cię od ludzi. I może emocje same w sobie nie są problemem. Może problemem jest to, że nikt cię nigdy nie nauczył, co z nimi robić. Jak masz się sobą zaopiekować, skoro nikt nie pokazał ci, jak? Jak masz zrozumieć emocje innych, skoro nie znasz własnych?
Jung powiedział kiedyś, mo poznaj wszystkie teorie, opanuj wszystkie techniki, ale gdy dotykasz ludzkiej duszy, bądź po prostu inną duszą. Nie graj eksperta, nie udawaj, że wszystko wiesz. Bądź obecny, cicho, bez ocen, bez poprawek. I może właśnie tego ci brakowało. Nie mądrych rad, ale obecności. Kogoś, kto nie ucieka, gdy ty się rozklejasz. Kogoś, kto mówi i zostań z tym. Nie jesteś w tym sam. Zastanów się teraz, czy ta zbroja, którą nosisz, naprawdę cię chroni, czy może oddziela cię od bliskich, od siebie, od życia. Prawdziwa siła nie polega na nieodczuwaniu. Polega na tym, że potrafisz przy sobie wytrwać, nawet gdy wszystko się w tobie trzęsie. To nie jest łatwe. To wymaga odwagi. Odwagi, by się zatrzymać i powiedzieć: dobrze, słyszę cię, nie odrzucam, nie uciekam. By nie zamykać drzwi przed trudnymi emocjami, ale otworzyć je i zaprosić je do stołu. I powiedzieć: wiem, że tu jesteś, nie będę cię więcej spychać w cień. Jung nazywał to indywiduacją, procesem stawania się sobą, nie tą wersją siebie, która dobrze wypada, nie tą, która wszystko ogarnia, sobą, prawdziwym, całym, z ranami, które już nie krwawią, z uczuciami, które nie muszą krzyczeć, bo zostały wysłuchane. Zatrzymaj się, zapytaj siebie, czy naprawdę musisz być silniejszy? Czy może wystarczy, że będziesz bardziej obecny? Im mocniej uciekasz od bólu, tym więcej siły tracisz na tę ucieczkę. A może nie musisz już uciekać? Może wystarczy usiąść w ciszy, spojrzeć w siebie z łagodnością i powiedzieć: tak, to boli, ale ja to uniosę, bo wszystko, czego potrzebujesz, już w tobie jest, zakryte warstwami zaprzeczenia, ale nadal tam. I może właśnie to jest początek, nie próba naprawy siebie, nie ulepszania, ale uznanie, że jesteś wystarczający. Tu, gdzie jesteś, w tym bólu, w tej ciszy, w tej chwili. I właśnie tu, właśnie teraz zaczyna się transformacja. Ego nie znosi niepewności, woli powtarzalność, nawet wtedy, gdy ta rani. Woli złudne poczucie bezpieczeństwa niż ryzyko prawdy, bo w tej iluzji można żyć wygodnie, bez zadawania pytań, bez bólu konfrontacji. Ale dusza, dusza tęskni za czymś więcej, za tym, co autentyczne, za życiem prawdziwym, głębokim, niepodlegającym roli, za wolnością, której nie trzeba grać. I właśnie to zderzenie między głosem ego a głosem duszy staje się źródłem cierpienia.
Prawdziwa przemiana rzadko przychodzi w wygodzie. Bardziej przypomina żałobę. Żegnasz się z tym, co znałeś, nawet jeśli cię to niszczyło. Przebudzenie boli, bo rozbraja wszystkie iluzje, które przez lata tworzyły twoją tożsamość. Ale właśnie to jest konieczne, bo nie ma innej drogi. Czasem dopiero wtedy, gdy wszystko w tobie się rozsypuje, zaczynasz widzieć jasno. Dopiero gdy nie masz się czego uchwycić, pojawia się cisza, a w tej ciszy, kiedy już nie ma nic, zaczyna się wszystko. Ból przestaje być karą, staje się bramą. Przechodzisz przez nią do miejsca, gdzie nie musisz już niczego udawać. Gdzie możesz spojrzeć sobie w oczy bez wstydu, bez masek, bez scenariuszy. Jung to rozumiał. Dla niego cierpienie nie było błędem, było procesem, drogą, przejściem, początkiem. I właśnie teraz wchodzimy w przestrzeń, którą Jung nazwał indywiduacją. To droga do prawdy o sobie. Często samotna, czasem brutalna, ale jedyna, która naprawdę wyzwala. To nie hasło, nie szybki kurs samopoznania. To proces, który zaczyna się, gdy zaczynasz czuć, że życie, jakie znasz, przestaje ci wystarczać. Gdy role, sukcesy, mechanizmy obronne zaczynają tracić znaczenie. Gdy coś w tobie mówi, to już nie moje. Indywiduacja to nie komfort, to nie gwarancja efektu, to nie droga bez bólu, wręcz przeciwnie. To ścieżka, na której uczysz się, że właśnie ból może być twoim przewodnikiem, że ego, które cię dotąd chroniło, nagle zaczyna przeszkadzać. Zanim staniesz się tym, kim naprawdę jesteś, musisz przestać być tym, kim kazano ci być. I wtedy wszystko zaczyna się kruszyć. Historia, którą o sobie opowiadałeś, maski, które miały cię ochronić. To wszystko pęka i choć to trudne, jest konieczne, bo nie jesteś swoją przeszłością, nie jesteś swoją rolą, nie jesteś swoim perfekcjonizmem, jesteś kimś więcej. Ale żeby to odkryć, musisz najpierw powiedzieć sobie dość, dość dopasowywania się, dość udawania, dość ignorowania wewnętrznego głosu. I gdy to zrobisz, to co nieświadome zaczyna wychodzić na powierzchnię. Widzisz, że wiele z twoich reakcji to nie ty, lecz echo dawnych ran, że milczałeś nie z mądrości, lecz ze strachu. Jung mówił, zdejmij maskę, tę, którą nosisz, by przetrwać. Ale wiedz, gdy ją zdejmiesz, zostaniesz sam na sam z prawdą, czasem bolesną, czasem uwalniającą. To wtedy spalasz warstwa po warstwie wszystko, co nie było tobą. I wreszcie docierasz do środka. Tam, gdzie nie musisz już nikogo przekonywać. Tam, gdzie przestajesz być ofiarą. Gdzie patrzysz w twarz własnemu wstydowi, gniewowi, pragnieniom i mówisz, już się was nie boję. I właśnie wtedy stajesz się nietykalny.
Nie dlatego, że nic cię nie rusza, ale dlatego, że już niczego nie ukrywasz, że przeszedłeś przez siebie i jesteś. Czasem wtedy zaczynasz czuć się obco wśród ludzi, których kiedyś uważałeś za bliskich. Nie potrafisz już rozmawiać o rzeczach, które cię nie obchodzą. Tak, samotność boli. Ale ta samotność nie jest karą. Jest znakiem, że dorastasz do innego życia. Nie odchodzisz, bo ktoś cię odrzucił. Odchodzisz, bo miejsce, w którym byłeś, przestało ci wystarczać. I właśnie tu, na końcu tej drogi, zaczynasz rozumieć coś fundamentalnego, że emocjonalna odporność nie wymaga siły, wymaga świadomości. Bo dopóki nie zajrzysz głęboko w to, co naprawdę w tobie żyje, wszystko z zewnątrz będzie cię mogło rozbić. Słowa będą jak ostrza, milczenie będzie jak krzyk i każde odrzucenie będzie wbijać się w ciebie jak cień, którego nie rozumiesz. To nie magia, to nie objawienie jednego poranka. Przebudzenie nie jest jednorazowym wydarzeniem. To codzienna decyzja, że nie uciekniesz, że zostaniesz, że spojrzysz i przyjmiesz. Jung powiedział, to, czemu się opierasz, trwa. To, co akceptujesz, przekształca cię. A ty przez lata próbowałeś wypierać. Nie dlatego, że jesteś słaby, lecz dlatego, że nikt cię nie nauczył, że ból może być początkiem, więc zbudowałeś mur z kontroli, z perfekcji, z udawania, że masz wszystko pod kontrolą, ale byłeś zmęczony, nie światem, sobą, ciągłym graniem roli, próbą zasłużenia. Ile razy jeszcze chcesz to powtarzać? Prawdziwa siła nie polega na tym, by nie czuć. Polega na tym, że już nie musisz przed tymi uczuciami uciekać. Powtórzę to, bo to ważne. Prawdziwa siła nie polega na tym, by nie czuć. Polega na tym, że już nie musisz uciekać. Tak, wciąż będziesz czuć. Wciąż będą momenty, które cię poruszą, ale nie zginiesz, bo z każdą chwilą obecności, z każdą konfrontacją z tym, co prawdziwe, zbliżasz się do siebie. To nie chodzi o to, by życie było łatwiejsze. Chodzi o to, by twoja obecność była głębsza, bo ci, którzy żyją tylko na powierzchni, drżą przy każdym ruchu, ale ci, którzy sięgnęli dna, odnaleźli tam ciszę. I z tej ciszy już nikt ich nie wyrwie, bo kiedy zakorzenisz się w sobie, nic już cię nie poruszy sztucznie. Nie dlatego, że jesteś nieczuły, ale dlatego, że nie musisz już niczego udawać. Zanim odejdziesz, zatrzymaj się jeszcze na chwilę. Pozwól, że zadam ci jedno pytanie. Może najważniejsze z całego tego filmu. Czy jesteś gotów wracać do siebie codziennie, nawet wtedy, gdy nie wszystko rozumiesz? Nawet wtedy, gdy boli? Bo właśnie wtedy, gdy nie uciekasz, gdy zostajesz, budujesz w sobie przestrzeń, której nikt nie może ci odebrać.
Tam zaczyna się twoja prawdziwa wolność, nie ta, która krzyczy, ta, która milczy i wie. Jeśli czujesz, że te słowa poruszyły coś głęboko w tobie, podziel się tym. Zostaw komentarz, wracam do siebie, nawet wtedy, gdy boli. Niech to będzie twoja deklaracja, twoje wewnętrzne tak. A jeśli chcesz dalej razem odkrywać tę drogę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. To nie tylko przycisk, to symbol twojej gotowości na więcej prawdy, więcej ciszy, więcej obecności. Widzimy się w kolejnym odcinku. A teraz pobądź chwilę ze sobą, w tej głębi, której właśnie dotknąłeś, tam, gdzie naprawdę jesteś. Do zobaczenia.